Literka A, którą tutaj dzisiaj mamy na warsztacie, pochodzi ze starego napisu z dworca w Katowicach. Był to napis Katowice. I dzisiaj chcemy właśnie tą literkę odtworzyć dla Was. Żeby wykonać taki neon, taką rurkę świecącą, na samym początku musimy mieć rysunek. Taki rysunek roboczy w skali jeden do jeden w odbiciu lustrzanym, żebyśmy mogli wykonać rury w płaszczyźnie. Możemy wykonać taki neon właściwie no, na trzy sposoby. Ze szkła przeźroczystego. Tutaj kolor światła daje nam zjonizowany gaz. Przy takiej rurze możemy osiągnąć no właściwie dwa kolory teraz, bo stosujemy na taką skalę komercyjną e, dwa gazy. Pierwszy gaz to jest neon, on świeci na kolor czerwony, a drugi to jest mieszanina gazów neon z argonem. E, On świeci na kolor taki blado-niebieski. Następna możliwość to jest szkło proszkowane. To jest takie samo szkło jak to przeźroczyste, tylko w środku pokryte jest luminoforem. Tutaj dzięki luminoforom możemy uzyskać ponad sto odcieni barw. Ostatnią możliwością to jest szkło barwione w masie. Ono też jest w środku luminoforowane, ale dlatego, że jest zabarwione w tej masie, to po wyłączeniu y, mamy taki kolor y, rurek neonowych jak podczas świecenia. Żeby pokryć rurkę proszkiem od wewnątrz, musimy rozprowadzić w środku klej i do tego służą nam szklane kuleczki, które wsypujemy do środka, kulamy je. To powoduje, że ten klej tam nam się po ściankach yy, osadza. Później wysypujemy te kuleczki i wsypujemy ten magiczny proszek, który zmienia nam tą barwę światła tego gazu, który tam jest zjonizowany, yy, właśnie na taki kolor, jaki sobie wybierzemy, jaki da nam ten proszek. Jeżeli mamy już odwzorowany ten kształt naszego neonu z rysunków, to musimy taką rurkę zamknąć z obydwu stron elektrodami. Tak one wyglądają. One też są ze szkła, tutaj są w środku kubki. Po podłączeniu wysokiego napięcia do tutaj tych drucików gaz zostaje w środku rurki zjonizowany i świeci.
Po szczelnym zamknięciu obydwu końców e, rurki elektrodami musimy podłączyć ją pod pompę próżniową, która to wyciągnie nam z wewnątrz rurki powietrze. Ale nie tylko powietrze, bo również wilgoć, która zawarta jest i w proszku, którym pokrywamy właśnie rurkę od wewnątrz, i w szkle, i w elektrodach. Po tym procesie wpuszczamy tam gaz, właśnie neon lub mieszaninę gazów argon z neonem, w zależności od tego, jaką chcemy uzyskać barwę światła. Później odłączamy rurkę od układu i to tyle, świeci. Nie, jeszcze musimy wcześniej podłączyć ją, żeby zaświeciła oczywiście. Musimy podłączyć ją pod y, transformator, y, którym zasilimy y, elektrody. Tam jest wysokie napięcie. I oto nasza bohaterka, literka A z dworca z Katowic. Jak spojrzymy na neon, to widać w tym, widać w tym rękę człowieka. To nie jest takie od jakiejś formy zrobione, sztampowe, tylko widać tam, że to, że to zrobił człowiek, że tam umieścił cząstkę siebie właściwie w takiej, w takiej rurze i, i ze swoją perfekcją, z niedoskonałością, ze wszystkim tam po prostu w niej jest. I to jest fajne, uważam. Widać w tym życie.